Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Rival Stars Horse Racing. Dzisiaj znowu źrebaczki. I tak sobie od razu zaczniemy, żeby nie przedłużać, żeby móc Wam wcisnąć jak najwięcej tych źrebaków jakby w jednym filmie. Tak samo pomijam też to, jak ja wybieram ogiery i tak dalej, i tak dalej. Że po prostu nie trwało to nie wiadomo ile, a żeby było tych źrebaków trochę. No niestety, wyszło nam takie coś i tego czegoś nawet nie widać. <clears throat> Super. Konie mi się zepsuły. Halo. Dobra, Nebula, no. Ej, no ale przecież ja nawet nie wiem, co to jest. Nie, dobra. Skipniemy ją i... No nie pokaże się nawet? Co tu się stało? Zobaczymy wspólnie, co tutaj się urodziło. I urodziło się taki kasztanek. Pani kasztan. Ale dobra, mamy jeszcze jednego źrebaka. Chyba... Nie? Że trzy? Czy dwa tylko wstawiłam? I znowu takie coś rude. Klaczka. Jakbym miała zliczyć, ile się już takich samych urodziło, to no wyszłaby spoko liczba. Co chwilę one wychodzą. Miałam taką, nazywała się pani Diesler. Nie pamiętam, jaki miała ten pierwszy człon, ale drugi człon imienia miała Diesler. Dobra, teraz ty. O! Wow! Okej.
Co to jest? Aha, to jest chyba taki czarny, czarny koń. Chyba tak. O Jezu, naprawdę. Tu jest czoklet gdzieś. No to ona jest wyblakła w porównaniu do tego. O mój Boże, jaki ładny. No, a szkoda, że nie klacz. Oh my gosh, ale ładny. Mega czarny taki. Fajny, no, ale niestety ogier. Jakby była klacz, to może bym wtedy zostawiła. Ale tak, no to tak średnio. Aha, i ty. To chyba ostatni, nie? No, uratuj tą serię źrebców. No i kasztan znowu. Znowu z tą taką odmianką na brzuchu. Te takie paseczki, jakby od pazurów, nie? Często się rodzą takie konie. Przynajmniej mi. A ma ładne skarpetki z tyłu. Takie dwie fajne. Podoba mi się, jak koń ma takie dwie skarpetki z tyłu. Mega mi się to podoba. I to jest taki pomarańczowy kasztan. Dobra, zacznijmy sobie od tej pani. I ta pani dała jakiegoś takiego... Takiego mam w wersji mobilnej. Właśnie takiego konia, no. W sensie w tej wersji na telefon. To też wam kiedyś taki filmik nagram, bo mi się tam strasznie spodobały te skoki. I przymierzam się do tego, ale to jeszcze zobaczymy. Dobra, lecimy z następną klaczą. I ona dała też takie zwykłe coś. Nie chcemy zwykłych. My chcemy niezwykłe. A mamy fajne ma te skarpetki. Taki mega wyblakły pomarańczowy. Nie, dobra, złoty. Trochę pomarańczowy. Też klacz. Oj, przepraszam. Też klacz. Ale ładna. Kurczę, ładna była. Ale no, nie mam za bardzo miejsca. No i ty. Ty mnie ciekawisz chyba najbardziej. No, dzięki. No i klacz. Trzy klacze. Proszę bardzo. Jak nam się pięknie złożyło.
Uuu, taka jak tamta moja łaciata. To taka ładna. Ta taka wielokolorowa. O, jak ta. Coś takiego. No. I nowy źrebaczek. No, znowu to samo. Znowu to samo. Tu już chyba obleciałam wszystkie warianty kolorystyczne tej maści konia, bo to jest... O mój Boże. Szary. No, szarego chyba jeszcze nie mieliśmy. Mieliśmy takie ciemnobrązowe. Jeszcze nie mieliśmy chyba szaraka. Po naszym Twilight Tinker, czyli po tym takim fajnym. Tym takim brązowo-czarnym w kropeczki. Dobra, teraz ty. Po nim będą ciemne bardzo źrebaki. Aha. <laughs> O nie, dobra. Nie, ja już nic nie mówię, bo się tylko ośmieszę. No faktycznie, ciemny. Ło. Mega. Po tym. No gdzie to z takich koni, żeby siwek wyszedł? I to jeszcze, no ogier, no to za bardzo nic z nim nie zrobię. Trochę mi się pieniądze kurczą. Bardzo niedobrze. To jest zła oznaka. I ostatni w tym sezonie. I to będzie chyba Karus. Karuska. Tak. Ma tylko jedną tutaj taką malutką odmiankę i kawałek na głowie. No spoko, spoko. Ale no nie tego szukamy, nie tego szukamy. I jakiś siwus znowu. Siwuska. To są, no chyba po tym samym, tak mi się wydaje, że to są konie po tym samym, tylko że wzięłam inne klacze. A tak to jest nadal ten Twilight Tinker. No i znowu wyszedł siwek. Coś on ma z tymi siwkami. O. No on jest po tym Twilight. I pani Heavy Artist. I pani Heavy Artist dała Karusa.
Pana Karusa. No, troszkę nam nie idzie. Ale tak tylko troszkę. Same karusy, same siwki. Znaczy szkoda, że też nie mam więcej tych boksów wolnych, ale też no szkoda mi usuwać te konie jakieś tam inne. Bo tak to coś rybaka to muszę usuwać i jakby naprawdę wyszło coś fajnego, to dopiero miałabym problem. Duży problem. Aha, o to było po Jolly? Czy Jolly? Nie, Jolly chyba wcześniej była. Albo wcale. I teraz ta pani. Ona uratuje wam, mówię wam. Ona uratuje te źrebaki. No. Ogier. Ciekawe. To jest jakiś inny? W sensie inna odmiana? Czy to jest to samo? Nie, to jest to samo. To jest to samo, tylko że to jest ogier. A co mamy? Aha, mamy takiego ogierka. No dobra. Powiedzmy, że on się... O, on też ma jakiegoś karusa. Nie, on ma akurat fajny rodowód. To dobra, to ja go zostawię. Dobra. I pierwsza <gasps> Okej. Ej, jest ładna. <gasps> Jest śliczna! Oh my gosh! Ojejku! Dzień dobry! Ej, jest mega ładna. Jest mega ładna. To jak to jest pierwszy koń taki, to ja jestem ciekawa, co będzie dalej. Mam nadzieję, że też da coś takiego fajnego. No, to już dzisiaj mieliśmy. To jest ogier. Chyba nawet taki jak ten ogier. Nie, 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 nie. Tak jak wcześniej, tylko że ma więcej białego. Fajna maść. Nie wiem, jak to się nazywa, ale fajna maść. Wszystkie są po tym samym ogierze.
Ale ona jest boska. Jeszcze tutaj te ciemne nóżki. Nie no, ona jest boska po prostu. Uwielbiam ją już. Dobra, i dalej. Nie no co, no jak to? Wstawiłam jednego konia na jakiś taki większy brit. A teraz sobie weźmiemy tego naszego wulkanu z panną Heavy. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, możesz być też te. Dałam ją, bo ona jest kara. I mogłaby wyjść coś fajnego z tego. Dobra, 5000 to tam trudno, niech se będzie. Miałam już takiego konika, ale to była klacz. Miała jedną nogę białą. Nie, ona była bardziej jabłkowita była, no. Nie, nie takie coś. Ona była taka mega rozjaśniana. No dobra, ale to nie szkodzi. Lecimy dalej. Nie mogę się na nią napatrzeć, ona jest taka piękna. Jeszcze te ciemne nóżki, Boże. Coraz to lepsze piękności. Dobra. Nasz ogierek i... Ty? No dobra, ty. I panna łaciata. O, znowu to samo. Może ja naprawdę zacznę liczyć te konie. To by było ciekawe. Bo to jest już chyba nasz trzeci i to na tym filmie. Więc... Bardzo ładna maść, ale już takiego po prostu posiadam. Nie, sobie breedniemy. No to teraz Jolly. Dobra, z Jolly też będzie 5 minut. 2, 1. Dobra, teraz za 4000.
I jakiś szarak. Bo no, że tak powiem, nie wyrobię się troszkę z filmem. Jakbym ja, no bo to ja tak nagrywam po 3 źrebaki średnio co 40 minut. No to <laughs> też nie miałam aż tyle dnia, że tak powiem, żeby to wszystko tak nagrać. Więc trochę sobie to przyspieszymy i weźmiemy koniki, które breedują się na przykład po 5 minut. A ogiera to mam chyba tylko jednego, z tego co widzę na ten. Bo wszystkie są albo wyższe, albo klacze, więc no niestety. No niestety. Ale to nie szkodzi. Okej, jeszcze jest taka pani. O, Jolly już jest za 4000, dobra. No musiała zaraz jakieś wyścigi porobić. Trochę nabić sobie tej kasy. O, złoty konik. Ogierek. Lecimy sobie wszystkie klacze po kolei. Ile się będzie tylko dało na te 5 minut. Ale ładny. Kurczę, taki złociutki. Fajny, no. No szkoda, że nie wychodzą z niego jakieś takie bardziej niezwykłe koniki. Szkoda, szkoda. Ale jeszcze trochę tych klaczy mam. Więc spokojnie. A ta była? Donat? Nie pamiętam, dobra, niech idzie. O. Dobra. I idę coś ładnego. Uuu, znowu takie coś. Ogier. Hot Phoenix. Może być. Mamy ogiera. Ej, ładny jest. Jest ładny. Mhm. No i muszę coś wyrzucić. No niestety musiałam sprzedać moją czoklet. Tą klacz dziesiątkę. O, sobowtór. Bo no mam tego ogierka Berry. Szczerze mówiąc, mi się lepiej nim wyścigi jeździło niż tą czoklet.
Więc no, po co ma stać, a ja za bardzo z nią nie breeduję, no bo ma tą 10. gwiazdkę taką, no i troszkę słabo. No, trochę rozjaśniona. Właśnie jego sobie użyłam do tej klaczy. Tu się jeszcze breedują. Ale tu sobie można jeszcze spróbować. Może będzie coś ciekawego z niskim poziomem. Z czwartym tylko jakiś taki kasztan. Ale siwu. No nie, dobra. Nie wiem znowu, którego sobie wziąć. Dobra, weźmy sobie tą łaciatkę. Wydaje mi się, że to mogłoby być ciekawe. Że mogłaby coś dać fajnego. No, jakiś ten kasztan. Tak, kasztan. Kasztanka. No i za tą czoklet dostałam 9 milionów, więc wow. Mam teraz nebridy. Mam teraz ile? 42 miliony. Troszkę ponad. Nie muszę jechać w wyścigu. I tak Berrym zarobiłam więcej. To jest ten Berry. O, nim zarobiłam 17 300, a tamtą chyba 15. Czy coś takiego. No on jest trochę mniej warty, bo on jest jakby rangę niżej, no ale dobra. Próbujemy sobie dalej. To jest właśnie wygodne, że te niektóre ładne koniki, które są u mnie, to mają właśnie te niskie rangi i można z nimi fajnie sobie pobridować. Tak po prostu na szybko. Nie czekać Bóg wie ile. No coś nie chcę dawać, powiem wam. Jolly zawsze mi dawała jakby co chce, bo... O, ale siwu. Dawała właśnie albo karusy, albo siwki. Dała też tego siwego jabłkowitego, więc plus dla niej.
Jestem ciekawa tego. 29 tysięcy. No to jeszcze chwilę można poczekać. Będzie coś? 9, 9. Jakaś czwóreczka, no. Szóstka. Nie będzie nic. Siódemka, szóstka. Nie, dobra. Dobra, dobra. Mam jakąś łaciatkę? Mam tą łaciatkę. Dobra. O! Ciekawy konik. Taki szaraczek. Ciekawe, co z tego wyrośnie. Pewnie siwy. No, taki siwy z czarnymi kopytkami i ciemnym pyszczkiem. No ale cóż. No, ja nie wiem, czy one by coś jeszcze dały. Można by... O! Fajnie. Dobra. Uwaga, bo to jest po tym nowym ogierze. I znowu takie coś, tylko tym razem w troszkę jaśniejszym wydaniu. No, takie kremowe. No ładne, ładne, nie powiem, ale no... Ta maść mnie prześladuje. No właśnie, on jest taki ładny, matko jedyna. Trafiły nam się dzisiaj dwie perełki, moi drodzy. Dwie perełki. On jest taki dorodny kasztan, taki ciemny. A ona jest taka kolorowa. Dobra, to co? To może z naszą nową klaczą. To weźmiemy sobie jakiego ogierka, by sobie wziąć. A weźmy sobie Bridge'a. On dawno nie był. To weźmy sobie Bridge'a. Tak na bonus na koniec to wstawię 3 konie i wam to skipnę. Weźmy sobie Bridge'a i naszą nową klacz. O, właśnie tą. 25 minut. No. Trochę mnie to drogo wyjdzie. Królik coś je mojego. Bardzo mi się to nie... O! Jeszcze z tą. Dobra. 190, 170.
Jakby nie mam pojęcia, co on myje. No ale dobra. Chyba nie chcę wiedzieć, bo się zdenerwuję. Uuu. Ojejku. Duck kilt. Okej. Takie jaśniutkie. Ojej. Wow, takiego jeszcze... Uuu. I nawet widać na niej. Okej. Podoba mi się, tylko co teraz wyrzucić? Co wyrzucić? Mi się wydaje, że można chyba ją. Tak mi się wydaje, że można ją. No jest śliczna, ale no kurczę. Nie mam tyle miejsca. Muszę improwizować. Który tańszy? Ty. Ostatnie źrebaczki i lecę spać. Nowa klacz. No i niestety jakaś taka siwunia. Ale dobra, dobra, następnym razem się uda, tak? Następnym razem się uda. Coś ładnego wyszarpnąć. No bo ja się boję sprawdzić, co on robi. Naprawdę. Ja chyba nie chcę tego widzieć, bo obawiam się, że wyląduje przez okno. Albo na niedzielnym... Na świeżą pieczeń w niedzielny poranek. Jutro jest niedziela, więc jak najbardziej można zrobić świeżego króliczka. Z piekarnika. <laughs> No i słabo. Aha, ty jesteś tu. Słabo. No dobra. Nie można mieć za wiele. Mamy 3 dzisiejsze piękności, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i cześć!